Cześć, witajcie na moim kanale. Jakiś czas temu zamieściłem filmik na temat podsumowania 180 tysięcy kilometrów w samochodzie Opel Astra K 1.6 CDTI 136 koni diesel. Szerzej omawiam w tym materiale ten samochód, więc nie będę powtarzał się, natomiast przejdę od razu do meritum, czyli do rozrządu tego samochodu. Jak wiecie, z biegiem czasu od zamieszczenia tego materiału coraz więcej użytkowników uskarża się na rozrząd w Oplu Astra, Oplu Insignia w silnikach 1.6 CDTI 136 koni, ale również tych słabszych 110 koni. Część z Was pisze, że padają napinacze, padają rozrządy. Otóż słyszałem o jednym takim przypadku od mojego kolegi, który kupił samochód i miał rozrząd, który zaczął hałasować do wymiany. Nie zerwało łańcucha, tylko on zaczynał już hałasować. Było to przy przebiegu grubo powyżej 150 tysięcy kilometrów. On był drugim właścicielem, nie wiadomo co wcześniej było z tym autem, czy przebieg nie był oczywiście cofany, jak był eksploatowany. Natomiast była to poflotówka. Znany jest mi również przypadek z ASO Opla, gdzie w jednej z flot padł rozrząd, poleciały wszystkie popychacze, które dla silnika stanowią pewnego rodzaju bezpiecznik po to, żeby nie pokrzywić korby. Silnik, właściwie jego głowica była cała do remontu. Oczywiście było to zrobione na gwarancji, natomiast zacząłem drążyć temat i dlaczego ten silnik padł. Dlatego, że użytkownik zaniedbywał hałasujący rozrząd, ale również auto było użytkowane na krótkich dystansach. Bardzo częste starty, gaszenie, czyli to, czego nie lubi rozrząd. Tak? Wtedy, kiedy największe siły działają na rozrząd, kiedy silnik jest startowany, wtedy rozrząd najbardziej dostaje, wiecie w co. Co jest bardzo ważne, poprawiono napinacz rozrządu, konkretnie nie sam napinacz, nie konstrukcję napinacza, ale uszczelkę. Dodano uszczelkę, która powoduje, że olej z napinacza nie spływa. W tym momencie nie ma suchych startów i rozrząd bardzo dobrze się zachowuje przy dłuższej eksploatacji. Warto taką uszczelkę sobie zainstalować, nawet jeżeli wasz rozrząd jeszcze nie hałasuje. Jeżeli jesteście użytkownikami samochodu Opel Astra lub Opel Insignia z silnikiem 1.6 CDTI 110 koni lub 136 koni, obojętnie. Pamiętajcie, uszczelka za około 150 zł plus założenie załatwia temat i zdecydowanie wydłuży eksploatację tego silnika. Prawdopodobnie nie będziecie musieli w ogóle łańcucha wtedy wymieniać. Także warto w to zainwestować te niewielkie pieniądze. Co jest ważne również, dowiedziałem się od mechaników z ASO Opla, że nie trzeba demontować rozrządu ani całej góry silnika po to, żeby założyć tą uszczelkę. To jest bardzo ważna informacja, bo w tym momencie założenie tej uszczelki to jest naprawdę niewielki problem i niewielki wydatek, a może Wam problemu na przyszłość bardzo dużo zaoszczędzić. Jeśli zamierzasz kupić Opla Astra lub Insignię z tym silnikiem, pamiętaj, żeby sprawdzić, czy uszczelka już była zakładana, czy nie. Jeśli nie, zadbaj o to. Widzicie teraz numer części, także zapiszcie go sobie. Możecie sprawdzić w ASO Opla lub na innych stronach z częściami, co to jest za część, jak ją się montuje. No i możecie podjąć decyzję, czy chcecie to zrobić, czy nie. I słuchajcie, to co jest ważne, to te dwa przypadki rozrządu, o których Wam wspomniałem, jeden zerwania łańcucha, a drugi hałasującego rozrządu. To są, słuchajcie, jedyne dwa przypadki, o jakich od użytkowników słyszałem, nie powielając jakichś stereotypowych opinii internetowych, gdyż we flocie mieliśmy kilkadziesiąt samochodów z tymi silnikami, ale również rozmawiałem ze znajomymi z ASO Opla, którzy też zbyt wiele tych przypadków nie spotkali. Jeśli chodzi o zerwania rozrządu, były to naprawdę jednostkowe przypadki, jak już to hałasujący rozrząd, więc najważniejsze wsłuchać się w swój silnik i dbać o to, co się ma, a nie czekać do ostatniej chwili. Po tym jak zrobiłem 180 tysięcy kilometrów tą Astrą, którą Wam opisałem w filmiku, gdzie podsumowałem 180 tysięcy kilometrów za jej kierownicą, wybrałem dokładnie ten sam silnik do następnego mojego auta, czyli do Opla Insignia B 1.6 CDTI 136 koni w manualu. I również, słuchajcie, nie zmieniam zdania, jestem mega zadowolony z tego samochodu i gdybym mógł nadal we flocie używać tego samochodu, nadal bym go używał do 180 tysięcy kilometrów lub dłużej. A powiem Wam więcej, nawet chętnie bym go wykupił prywatnie. Był tak rewelacyjny, a dodatkowo aspekt, że Opel w prosty sposób rozwiązał problem rozrządów w tym silniku, tą uszczelką, o której Wam wspominałem, powoduje, że absolutnie nie obawiam się tych silników i w tej chwili kupiłem akurat Insignię z silnikiem 1.5 turbobenzyna, natomiast gdybym miał możliwość wykupić swoją flotową Insignię 1.6 CDTI, na pewno bym to zrobił. Daj mi znać w komentarzach, co Ty myślisz o tym silniku, czy wybrałbyś 1.6 CDTI Opla. Nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Dzięki za oglądanie tego materiału. Cześć!